W czasie klasyki na Wielkim Buku wyborny mistrz amerykańskiej prozy ze swoją najlepszą powieścią zdecydowanie, a jest z czego wybierać. Portret damy Henry'ego Jamesa. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny styczniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Kiedy mówię Henry James, to wszyscy, którzy nie od dziś zaglądają na Wielkiego Buka, od razu powinni wpaść na jeden tytuł, a mianowicie W kleszczach lęku. Majstersztyk, wybitna powieść gotycka, ale Henry James to nie tylko W kleszczach lęku. To jest o tyle, tyle więcej. Na przykład nieprzypadkowo uznawana za jego najlepszą powieść, wyborna, absolutnie satysfakcjonująca powieść Portret damy, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Świat Książki. W moich rękach to wytworne, eleganckie właśnie wydanie. Zobaczcie. Słuchajcie, to jest portret damy w klasycznym przekładzie Marii Skibniewskiej. Tłumaczenie sprawdzone, piękne, pasujące do stylu Jamesa. Zaczęłam czytać i słuchajcie, ogromnie mi się podoba, jak dotąd, ten dosłowny portret damy, jaki przed naszymi oczami kreśli, słuchajcie, James. Nasza panna Archer jest piękną, młodą, niezależną Amerykanką. No i właśnie, słuchajcie, ta niezależność, ona kole w oczy. Wiecie, o co chodzi. Tym bardziej na Starym Kontynencie, tym bardziej w Europie, gdzie jednak młoda dama ma poddawać się przecież tym tradycjom, konwenancom. A tutaj taka panna Archer właśnie ogromnie mi się to podoba. Ja tego zupełnie nie pamiętałam. Nie pamiętałam, że ta postać jest właśnie tak bardzo amerykańska, słuchajcie. No i widzę, że ta jej niezależność rzuca się w oczy. Isabel Archer, młoda Amerykanka, dumna, niezależna kobieta po dwudziestce, sierota na dokładkę, która przybywa wraz z ciotką na stary kontynent. Tak jak powiedziałam, jest niezależna, ma bardzo rzutki intelekt. To są dwie cechy, które chce zachować i trzymać przy sobie za wszelką cenę. To dlatego właśnie odrzuca kolejne propozycje małżeństwa, intratne na dokładkę, po to, by wreszcie poślubić mężczyznę o żadnej pozycji. Poślubia Gilberta Osmonda. I to jest jej największy błąd. Błąd, za który zapłaci bardzo wysoką cenę. To, co, kochani, zauważyłam jeszcze podczas lektury, to to, że nasza bohaterka jest trochę jak te młodziutkie bohaterki z horrorów amerykańskich właśnie.
Bywa bardzo łatwowierna, to znaczy jest trochę jak to zwierzątko takie prowadzone na rzeź, wiecie, o czym mówię. Ona się nie spodziewa po prostu, że ktoś może chcieć ją wykorzystać, bo czemu miałby to zrobić? Ona niby świadomie odsuwa małżeństwo w czasie, pielęgnuje swoją niezależność, ale jednocześnie nie wierzy, że ktoś po prostu życzy jej przez to, słuchajcie, źle, ba, że gardzi jej wolnością, że chce zmiażdżyć w zarodku jej niezależność właśnie. Portret damy, czyli portret kobiety drugiej połowy XIX wieku. Kobiety młodej i majętnej, niezależnej, kobiety zabezpieczonej finansowo. Kobiety, która do szczęścia mężczyzny nie potrzebuje, ale która wpada w sidła mężczyzny i to takiego, który pragnie za wszelką cenę zdusić jej wolność w zarodku. Henry James niczym wielki feminista swoich czasów, bardzo celny obserwator ludzkich i damsko-męskich relacji i w Stanach, i w Europie, kreuje tutaj bohaterkę, która popełnia fatalną decyzję. Inteligentną, oczytaną, pełną życia młodą kobietę, która z podmiotu, jakim jest, wkrótce zamienia się w przedmiot, w akcesorium. W dodatek do eleganckiego życia swojego wyrafinowanego męża. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że ona, słuchajcie, jest świadoma konsekwencji swojego wyboru. Ba, ona niejako celowo godzi się na swój los, by wypełnić tę społeczną rolę. Zresztą cała ta powieść, słuchajcie, bada ten paradoks ograniczeń społecznych. To, jak kobieta walczy o wybory między swoją niezależnością a pozycją społeczną, jaką musi utrzymać. I to jest, słuchajcie, takie mocne i to jest wciąż tak bardzo aktualne, pomimo tego, że co, od napisania tej powieści minęło ponad 100 lat. Geniusz, kochani, James jest absolutnym geniuszem. Zupełnie nie pamiętałam zakończenia portretu damy. W ogóle bardzo dużo umknęło mi z tej powieści. A jest celne, jest diabelne, jest prosto w punkt. No i jeszcze właśnie ten przewrotny, nieco prześmiewczy ton. Genialne. Absolutne arcydzieło. Henry James, słuchajcie, taki celny, taki elegancki. On, słuchajcie, nie może powstrzymać się przed tym, by właśnie dorzucić od siebie ten komentarz społeczny. To jest dżentelmen amerykańskiej prozy, który z biegiem lat odrzucił Stany Zjednoczone i na stałe przeniósł się do Europy właśnie. I potem Stany odwiedził chyba tylko 2 razy. Wszystko to na rzecz swoich europejskich korzeni, chyba ze strony matki, z tego co pamiętam. Na rzecz obserwowania tego, jak zmienia się świat właśnie, jak tworzy się nowa kultura. To jest obserwator natury ludzkiej, jak chyba zdążyliście się przekonać.
który nigdy się, słuchajcie, nie ożenił, co ciekawe. Pielęgnował bycie kawalerem, a można powiedzieć, że jego dziećmi, jego spuścizną jest, słuchajcie, ponad 100 książek, jakie napisał. Ponad 100 książek. Jego Portret damy to jest, słuchajcie, dzieło wybitne. To jest dzieło nieśmiertelne, tak jak tylko klasyka nieśmiertelna być potrafi. To, co moim zdaniem jest ważne, dla niektórych ta powieść może wydawać się <laughs> nudna. I ja od razu tutaj mówię, bo będę z wami rozmawiać. Nie, nie. Chodzi o to, że to jest powieść ze sznytem psychologicznym. Jedna z takich pierwszych powieści psychologicznych, w której portret psychologiczny kobiety wysuwa się właśnie na pierwszy plan, te relacje damsko-kobiece i to, jak kobieta musi zawalczyć właśnie o swoją pozycję i dokonać tego najtrudniejszego wyboru. I tutaj liczą się małe gesty, tutaj liczą się takie gry słów, wiecie, to wszystko jest między słowami, między gestami. To zresztą dobrze widać w ekranizacji, która również ma taki sznyt modernistyczny właśnie, tak jak powieść Jamesa, napisana na początku wieku, która już przenika kolejne epoki i moim zdaniem właśnie dlatego jest tak współczesna, właśnie dlatego jest tak nieśmiertelna. W żaden sposób nie nudna. Co więcej, to jest, słuchajcie, kolejna powieść spod pióra Jamesa, no pomiędzy innymi wybitnym W kleszczach lęku właśnie, wspominam i przypominam, która jest bardzo szeroko analizowana wciąż, która wciąż jest szeroko dyskutowana. No zresztą, jak widzicie, nawet tutaj o tym mówimy. Tak jak powiedziałam, to jest zwrot w kierunku modernizmu i jednocześnie punkt przełomowy w karierze Henry'ego Jamesa. Powieść uznana za najbardziej wybitną, za wyjątkową w jego dorobku. Jego twórczość, tak jak wspomniałam, jest dość obszerna, ale muszę tutaj przyznać. Henry James, Portret damy, geniusz. Geniusz i kropka. Portret damy w tym zjawiskowym wydaniu Henry'ego Jamesa od wydawnictwa Świat Książki dla Was do wygrania w naszym konkursie w czasie klasyki. A pytanie konkursowe brzmi: za co najbardziej cenicie klasykę literatury? Za co najbardziej lubicie klasykę literatury właśnie? Dajcie mi koniecznie znać, bo jestem ciekawa właśnie Waszych emocji, Waszych odczuć w kierunku literatury, zarówno światowej, jak i polskiej właśnie. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube.
Geniusz, kochani, geniusz bez dwóch zdań. Henry James. Znowu mi to udowodnił zresztą. Słuchajcie, ja Portret damy czytałam wieki, wieki temu. Prawie 20 lat temu. Boże, jak to w ogóle brzmi, prawie 20 lat temu. No właśnie, czytałam wtedy Henry'ego Jamesa. Jakoś w międzyczasie oglądałam film, który był dla mnie bardzo ciekawy. Tam główną rolę Isabel Archer odgrywa Nicole Kidman. Gilberta Osmonda gra wybitny John Malkovich, który jest złowieszczy, który jest mroczny, który jest diabelski wręcz właśnie w tym swoim wyrafinowaniu i okrucieństwie względem swojej pięknej, młodej małżonki zresztą, która najbardziej na świecie ceni niezależność, a ta niezależność u jego boku po prostu wytraca, bo to tak można nazwać, że to tak ciurka, nie? No właśnie, słuchajcie, powieść wybitna i najbardziej to, co lubię u Jamesa, to jest jego pióro, które jest takie trochę... Jest bardzo współczesne, to po pierwsze. Po drugie, to jest pióro takie trochę z przymrużeniem oka. To jest pióro, które bardzo celnie trafia tam, gdzie ma trafić. To jest taka strzała. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja mam takie odczucie względem Jamesa, kiedy poznaję go teraz w dojrzałym <laughs> wieku po raz kolejny. No i odkrywam go w sumie na nowo. Ja jeszcze raz sięgnę po to W kleszczach lęku. <laughs> I wy też musicie sięgnąć po W kleszczach lęku. Powieść gotycka obowiązkowo i koniecznie, koniecznie po Portret damy. Wybitna, genialna powieść w pięknym przekładzie Marii Skibniewskiej. Jak widzicie, to wydanie również jest absolutnie zjawiskowe. To jest jedna z najpiękniejszych książek wydawnictwa Świata Książki, moim zdaniem. Ona się tak przepięknie mieni. To nawet film nie oddaje tego, co jest w rzeczywistości, kiedy tę książkę mamy w rękach. Słuchajcie, o portrecie damy możecie również poczytać na blogu Wielkiego Buka. Polecam Wam serdecznie, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!